Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim dziękuję przewodniczącej Rady za umożliwienie mi wystąpienia dzisiejszego z informacją na temat y, a, y, sytuacji panującej w szkole w Rogach. A więc aktualnie w szkole uczy się dziewięćdziesiąt sześć dzieci, w przedszkolu mamy trzydziestu wychowanków zorganizowanych w dwóch grupach. Pracuje siedemnastu nauczycieli, dziesięć osób y, obsługi. Y, Została wybrana Rada Rodziców, y, zostało również y, ognisko Z N P zorganizowane. We wtorek ubiegły świętowaliśmy Dzień Edukacji Narodowej. Było radośnie, donoś-, donośle, były kwiaty i laurki oraz bardzo sympatyczne występy dzieci. Mieliśmy również dwa, dwie wizyty pani prezes Z N P, pani magister Anny Zielińskiej. Na zaproszenie przybył też do szkoły przedstawiciel Związku Zawodowego N S Z Z Solidarność, pan Piotr Pakosz. Była również przeprowadzona kontrola P I P. Wyników tej kontroli jeszcze nie znamy. Na poprzedniej sesji nadzwyczajnej zostali wybrani mediatorzy, którzy właściwie nie mieli nic do roboty, gdyż żadnej skargi ani sporu nie było. Z tym, że radny Tadeusz Urbańczyk, chcąc zorientować się w pracy szkoły, dwukrotnie ją odwiedził. Dziękujemy serdecznie. Stowarzyszenie, teraz trochę może o tym, co stowarzyszenie zrobiło. Stowarzyszenie oprócz prowadzenia normalnych zajęć obsługi szkoły złożyło wniosek o aplikację na środki na zakup autobusów do Fundacji Heidelberger Cement. Odbyło również spotkanie z delegacją Landu Bawarii, przewodniczącym C S U, gdzie również prosiliśmy o wsparcie finansowe, a szczególnie o możliwość umożliwienia nam zakupu autobusu. Sprawę tą w tej chwili prowadzi konsulant, konsulat Niemieckiej Republiki Federalnej w Opolu. W najbliższym czasie planujemy uruchomienie strony internetowej. W dniach, w dniu dwudziestego dziewiątego września we Wrocławiu odbyła się dyskusja panelowa, w której również uczestniczyliśmy i mogliśmy przedstawić problemy naszej szkoły, a szczególnie te związane z ustawodawstwem i interpretacjami tego ustawodawstwa. I W efekcie tych wystąpień, tej dyskusji zwrócili, e, Niemieckie Towarzystwo Oświatowe zwróciło się do pana wojewody e, z następującym pismem. W obliczu licznych wydarzeń mających miejsce w minionym czasie, wśród których w szczególności należy podkreślić ogólnopolską medialną wrzawę wokół nowej nowo powstałej szkoły podstawowej w Koźlu Rogach. Pana wystąpienie, to znaczy pana wojewody, który się wypowiedział, że w sprawie szkoły w Rogach, że był to incydent ważnej sprawy, który się wydarzył, a na pewno wszystkim nam zależy, aby taka szkoła zaistniała. Wypowiedział to wojewoda na sesji dwudziestego piątego września w Opolu. Oraz mając na uwadze wnioski płynące z debaty pod tytułem Oświata jako fundament budowy tożsamości narodowości mniejszości narodowych, odbywającą się w ramach czwartego Festiwalu Kultury Mniejszości Niemieckiej we Wrocławiu, Zarząd Niemieckiego Towarzystwa Oświatowego postanowił zwrócić się do Pana z niniejszym wnioskiem. Z licznych dywagacji wynikających, iż interpretacje przepisów w zakresie prawa oświatowego w Polsce, w szczególności mniejszościowego, są bardzo zróżnicowane. W przypadku niektórych szkół należy te przepisy ponadto dokładnie sprecyzować, zgodnie ze słowami pani Grażyny Płoszajskiej, specjalisty w Ministerstwie Edukacji Narodowej, która podczas konferencji na temat nauczania języka niemieckiego jako ojczystego, które odbyło się dziesiątego października w Katowickim Urzędzie Wojewódzkim, uważamy, że nadszedł czas, aby w sposób spokojny i rzeczowy, jak również bez udziału mediów, obustronnie przeanalizować i właściwie zinterpretować istniejące rozbieżności. W związku z tym proponujemy powołać zespół reprezentowany przez Kuratorium Oświaty w Opolu oraz Niemieckie Towarzystwo Oświatowe, które zajęłoby się szczególną analizą stosownych przepisów. Też jeszcze może troszkę chcę powiedzieć na temat wrzawy medialnej, która szczególnie właśnie w naszych mediach miała miejsce. I tak bardzo zbulwersował nas ostatnio felieton, bardzo autorski, pana Tomasza Gduli pod tytułem Tak się kończy polityka Nur für Deutsche. Nie wiem, czy Państwo czytaliście ten artykuł. Proszę go sobie przeczytać, bo naprawdę ze względów emocjonalnych nie będę go tutaj czytała.
Nie wiem, czy Państwo też zapoznaliście się z, ze sprawozdaniem Najwyższej Izby Kontroli na temat edukacji mniejszości. Jest to naprawdę pouczający dokument i radziłabym każdemu radnemu przeczytać, żeby się zorientować, jakie są zadania i obowiązki nie tylko rady, ale wszystkich decydentów na terenie, gdzie znajduje się mniejszość. Jeszcze może malutkie podziękowania za umożliwienie nam jako mniejszości zorganizowanie tej szkoły i doprowadzenie do tego, że ona funkcjonuje w obecnym stanie. Nie jest to na, na pewno sytuacja, której myśmy sobie życzyli. Dlatego, że zakładając to, iż w ubiegłym roku e, wszystkie dzieci, które do tej szkoły uczestniczyły, miały złożone wnioski o objęcie dziecka nauką mniejszości, tak niestety nie stało się w tym roku. A jako przykład chcę Państwu opowiedzieć sprawę, jaka ma miejsce w gminie Dytmarów. Jest to gmina nieopodal Prudnika, gdzie szkole również groziła likwidacja tej szkoły. Nauczy- rodzice skrzyknęli się, założyli stowarzyszenie i w tej chwili tam uczy się siedemdziesięcioro dzieci. Wszystkie złożyły deklaracje, przy czym zaznaczam, że nie, nie mieszka tam żaden członek mniejszości niemieckiej. Dzieci, szkoła ta otrzymuje e, sto pięćdziesiąt procent dodatkowej subwencji. Tak po prostu ci rodzice dbają o edukację i przygotowanie swoich dzieci do, do bycia Europejczykiem.
Zdanie nie bardzo zrozumiałem, że w tej miejscowości, co pani prezes podaje, skrzyknęli się rodzice i powstała szkoła.
Założyli stowarzyszenie, tak.
Tak, i, i że uczą język,
I język, tak, uczą języka mniejszości narodowej.
ale to nie jest mniejszość.
To nie jest mniejszość, bo nikt się nie pyta, czy ktoś jest mniejszości, czy nie, tylko czy prosi o objęcie swojego dziecka nauką języka mniejszości narodowej.
Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Olejnik.
Ja chciałem zapytać pani prezes, pytałem na ostatniej sesji nadzwyczajnej pani e, kurator i państwa e, na temat tego, w jaki sposób rozwiązać problem, bo rozumiem, że to, co pani mówiła, dotyczy tych dzieci, którzy złożyli deklarację, którzy są e, z mniejszości, chociaż nie można o to pytać, ale wynika z rozporządzenia, że składając deklarację jest się e, Przynależy się, no ponieważ rozporządzenie mówi wprost, że jest to na podtrzymywaniu tożsamości narodowej, więc jedno to z drugiego wynika, więc jeśli w gminie Dytmarów nikt nie jest z mniejszości narodowej niemieckiej i korzysta z pieniędzy na dofinansowanie, no ja nie chcę tego, nie chciałem tego komentować, bo dla mnie to jest straszne. Natomiast chciałem zapytać, jeśli chodzi o szkołę numer trzynaście, jakie Państwo podjęli kroki, żeby umożliwić e, wspólną naukę dzieciom, które złożyły deklarację i e, dzieciom, który, e, dzieciom, których rodzice nie podpisali stosownych deklaracji. Bo tak naprawdę rozmawialiśmy, że największy problem ma, ma tych kilka, kilkanaście osób, które nie podpisały, czwórka, czyli cztery osoby, które,
Czwórka, czwórka, tak. Dwóch, dwóch uczniów w drugiej klasie, dwóch w szóstej, e, przepraszam, w piątej i w szóstej.
czyli te dzieci, które w związku z tym, że szkoła jest publiczna, mają prawo do nauki w tej szkole, ale z drugiej strony nie mogą uczestniczyć w pełnej pracy tej szkoły. Pani kurator informowała nas, że nie ma przeciwwskazań prawnych do, do, do wspólnie uczestniczenia w zajęciach tych dzieci. I rozstaliśmy się, tak mam wrażenie, i po to powstał ten, ci, ta grupa radnych, która miała ten problem pomóc Państwu rozwiązać, żeby coś z tym zrobić. Chciałem dlatego zapytać, co Państwo w tej kwestii zrobili, bo optymistycznie to wszystko było dla tych dzieci, których rodzice podpisali deklarację, natomiast dla tej czwórki co się zmieniło i jakby Pani zechciała mi powiedzieć.
Uczą tylko i wyłącznie w zajęciach języka niemieckiego zorganizowaną jako języka dla mniejszości narodowych. Właśnie ze względu na niezłożenie wniosku o objęcie dzieci tą nauką. I z interpretacji, jaki mieliśmy, i zresztą na, y, mamy z ministerstwa, dzieci te nie mogą w żadnym wypadku uczyć na lekcjach z tego języka, bo, na, bo wy, wychodzi następny problem. Zresztą w tej kwestii nasz poseł, pan Ryszard Galla, złożył interpelację poselską do pani minister Szumilas z zapytaniem właśnie na temat, czy te dzieci mogą uczestniczyć, jeżeli mogą uczestniczyć, czy mają być klasyfikowane. Jeżeli będą klasyfikowane, to czy to może się na świadectwie stopień ukazać, bo to są po prostu pochodne problemy związane z dopuszczeniem tych dzieci do nauki języka mniejszości. I na te, i na te pytania, no niestety do dnia dzisiejszego my nie mamy odpowiedzi.
Czyli w tej kwestii dla tych czwórki dzieci nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło.
Ale kurator mówiła, że nie.
Czy Państwo jako stowarzyszenie, jako, jako...
Ale pani kurator raz mówi raz, a w drugi raz, jak byliśmy na spotkaniu u pani kurator, to ona prosiła właśnie w ten czas, kiedy chodziło o y, Objęcie, o rekrutację tych dzieci, to powiedzi-, kazałam napisać, że dzieci ma, mają uczestniczyć za wyjątkiem nauki języka niemieckiego jako języka mniejszości narodowej.
Namówiła co innego. Ja, ja pamiętam, że na sesji pani kurator mówiła o tym, że jeśli państwo wyrażacie taką wolę zorganizowania w inny sposób, nie ma możli-, nie ma e, przeciwwskazań prawnych, żeby te dzieci funkcjonowały obok siebie i się uczyły.
Ale proszę sobie stenogram dobrze przesłuchać z ostatniego posiedzenia. Więc raz pani kurator mówi tak, raz mówi tak, ale nikt nie może nam dać odpowiedzi, czy te dzieci mają uczestniczyć w klasyfikacji, czy mają być, czy mają mieć świadectwo, stopnie na świadectwie i takie.
A co pani...
Zobaczymy, co odpowie nam pani minister.
Pani prezes, a proszę mi powiedzieć, co z zajęciami, które są prowadzone w języku niemieckim, a nie są z językiem niemieckim? Te dzieci uczestniczą w tych zajęciach?
Tak, tak.
Aha, czyli uczestniczą w zajęciach?
Z języka niemieckiego, gdzie nie ma nauczania to, tożsamości narodowej. Bo to głównie o to chodzi.
Nie, nie, bo, bo oprócz języka niemieckiego jako przedmiotu w tej szkole,
Ale to nie jest, przepraszam, to nie jest język niemiecki jako język obcy, bo językiem obcym w ramach planu nauczania jest język angielski w tej szkole, a to jest dodatkowa nauka języka mniejszości narodowej niemieckiej.
ale jak dobrze pamiętam, to jest to szkoła, w której państwo uczycie w tym trybie, w którym oprócz języka niemieckiego, który jest językiem mniejszości narodowej, również część przedmiotów jest nauczana w języku niemieckim. Chciałem zapytać, czy te dzieci uczestniczą w tych przedmiotach?
Tak.
To ja pewnej rzeczy nie rozumiem. E, no nic, no tak, ale jeśli uczestniczą w przedmiotach, które są nauczane w języku niemieckim, czyli e, w tej części edukacji, na które są dotowane pieniądze w ramach e, tego, e, tego rozporządzenia, to chciałem zapytać, dlaczego nie mogą uczestniczyć w języku niemieckim?
Dlatego, że w języku niemieckim właśnie są elementy tożsamości narodowej, na którą ci rodzice nie zgłaszają e, zgody.
Nie. Proszę mi wytłumaczyć z punktu widzenia prawnego. Jeśli w szkole numer trzynaście,
Wie pan co, ja nie będę nic tłumaczyć, my czekamy na interpretację pani minister i w ten czas możemy się spotkać po raz y, któryś tam i możemy dyskutować ten problem. A w tej chwili nie będę zabierała w sprawach prawnych y, żadnych.
bo dla mnie jest pewna nieścisłość. Panowie radni, którzy są...
No być może, my stwierdziliśmy taką nieścisłość niejednokrotnie.
Pani, jeśli pani pozwoli, żebym skończył zdanie, proszę. Panowie radni, którzy jesteście mediatorami, na, na dzień dzisiejszy, na moją wiedzę, w szkole numer trzynaście jest nauczane, yy, nauczanie z tego sposobu, który jest w rozporządzeniu, który mówi, że oprócz języka niemieckiego, który jest językiem mniejszości narodowej, część przedmiotów jest nauczana również w języku niemieckim. Wydaje mi się, że dotacja, która jest ponad to, co daje, dostaje każde nasze polskie dziecko, dotyczy nie tylko nauczania języka niemieckiego jako języka mniejszości narodowej, ale również tych przedmiotów, które nauczane są w języku niemieckim.
Więc jeśli w tej szkole dzieci uczestniczą w zajęciach z przedmiotów nauczanych w języku niemieckim, a nie uczą, nie uczestniczą w przedmiotach w nauczaniu języka niemieckiego, to ja mam pewną wątpliwość, czy to aby jest tak do końca, bo jeśli mogą uczestniczyć w nauczaniu przedmiotów nauczanych w języku niemieckim, czyli języku mniejszości narodowej, to dlaczego nie mogą uczestniczyć również w, w nauczaniu języka niemieckiego, jako powiedzmy języka mniejszości narodowej? Bo w tym trybie nie tylko język niemiecki jest y, zgodnie z rozporządzeniem, ale część tych przedmiotów. Także panowie, jeśli można by było to wyjaśnić, bo jeśli mogą uczestniczyć dla mnie w nauczaniu tych przedmiotów nauczanych w języku mniejszości narodowej, to również pan, państwo dając takie przyzwolenie powinni dać przyzwolenie na nauczanie języka niemieckiego, no bo no, to wynika z tego rozporządzenia. Nie?
Zaraz mo mogę wyjaśnić.
Tak, ja...
Bardzo proszę, pan radny Urbańczyk. Już momencik.
Spróbuję króciutko wyjaśnić. Rozpocznę od y, zmiany nazwy szkoły. W tej chwili szkoła to publiczny zespół przedszkolno-szkolny z dodatkową y, nauką języka mniejszości niemieckiej. I już radnemu odpowiadam. Jeżeli chodzi o przedmioty, to wprowadzone są elementy języka niemieckiego, elementy powtarzam, na pięciu przedmiotach, mianowicie przyroda, W F, matematyka, muzyka i plastyka. To są elementy. Nauczyciel, który prowadzi zajęcia normalne, zna język niemiecki i potrafi wprowadzać elementy. Natomiast, natomiast zgodnie z nazwą szkoły, te osoby, które złożyły oświadczenia, mają, uczą się dodatkowo języka niemieckiego trzy godziny. Natomiast te osoby, które nie złożyły oświadczenia, nie uczą się języka niemieckiego dodatkowo. I to tyle.
Przepraszam bardzo, czy ja tylko yy, yy, dopytam najpierw, czy pan radny Urbańczyk skończył?
Tak?
Tak.